I teraz zaczynamy płacić za mieszkanie. Załóżmy, płacimy za mieszkanie 1500 zł, jakoś mamy polisę ubezpieczeniową, załóżmy 90 zł. Dzień dobry. Poniedziałek rano, za chwileczkę do pracy. Jestem właśnie na drugim tygodniu diety slow carb, która polega na tym, że nie jem ogólnie białych rzeczy, a węglowodany zastępuję fasolą. Ta dieta jest o tyle fajna, że w sobotę albo w niedzielę robię sobie tak zwany cheat day, czyli jem wszystko do uporu. Pizzę, chipsy, piwo, kole, wszystko co się da. Plus tego jest taki, że potem jak się dobrze najemy w sobotę albo w niedzielę, to do środy albo do czwartku nie możemy patrzeć na nic słodkiego. No a potem już od środy i czwartku wytrzymać do soboty lub niedzieli nie jest tak trudno, więc ta dieta jest niesamowita pod tym względem. Więc pierwszy dzień pracy po świętach. Uff, dużo roboty w styczniu, nawet bardzo dużo. I dzień w pracy się już skończył. Dzisiaj było dużo pracy, bo 19 stycznia robię warsztaty, takie duże warsztaty, bardzo fajne a propos chmury, jedyne w Polsce, nie wiem czy na świecie, o takiej tematyce. I trochę się ostatnio bałem, że nie zdążę wszystkiego przygotować. Natomiast po dzisiejszym dniu i tym, że nadrobiłem bardzo duże zaległości w tym temacie, czuję się komfortowo. I uda się! To będzie fajny warsztat. Dzisiaj chciałbym Ci bardzo pokazać trochę więcej szczegółów o tym, jak w tej chwili wygląda robienie przeze mnie mojego budżetu domowego od strony praktycznej. Więc już raz miałem film o budżecie domowym i to było pół roku temu. Pół roku temu nagrałem taki film, 3 lipca, jak robię budżet domowy. Dużo się nie zmieniło od tamtego czasu, poza tym, że ten film miał 18 tysięcy wyświetleń, 184 łapki w górę i 95 łapek w dół. I ilość łapek w dół wynikała głównie z tego, że treść filmu w pierwszej wersji miała charakter związany z samochodami, co nie wszystkim pasowało, a po drugie wybrałem tam jako granicę takich zarobków na poziomie 10 tysięcy złotych i wylała się fala hejtu w takiej kwestii, że o panie, przecież w Polsce tylko 5 osób zarabia 10 tysięcy złotych, a cała reszta 1500, a mając 1500 złotych nie można robić budżetu. Moim zdaniem można, ale o tym porozmawiamy kiedyś indziej. Dziś natomiast chciałbym Ci pokazać, jak ja wczoraj robiłem swój budżet domowy w Excelu i jak potem te pieniądze przelewałem między kontami, żeby mieć spokojny miesiąc i spokojną przyszłość. Tak więc, tak wygląda nasz arkusz kalkulacyjny, którego używamy do budżetowania naszego najbliższego miesiąca i naszej przyszłości. I wszystkie rzeczy oprócz kwot i oprócz rzeczy, gdzie są xy, są jak najbardziej prawdziwe. Czyli tak to wyglądało mniej więcej w tym miesiącu. Więc na początku miesiąca pojawiają się jakieś pieniądze na naszym koncie.
I to może być dowolna kwota, może to być 10 tysięcy, 100 tysięcy, 1500, etc. Załóżmy, że to będzie 7000 zł. I ja w moim wypadku zakładam na początku miesiąca, że ilość pieniędzy przeznaczam na inwestycje, bo u mnie w tej chwili to jest dość dużym priorytetem, żeby nie tylko moje zdrowie i mój czas pracowały na pieniądze, ale też pieniądze, żeby pracowały na pieniądze, więc odkładam pewną część pieniędzy co miesiąc, aby mogły pracować i zarabiać pieniądze. Pieniądze, które robią pieniądze. Tak czy owak. Pozostała kwota, zostaje jakaś liczba i z tego zawsze 3% chcemy dojść z żoną do 10%, przychodzi na dobroczynność. Ewelina przelewa te pieniądze na różne organizacje i zostaje nam kwota. I teraz przelewamy ileś pieniędzy, załóżmy po 100 zł na inwestycje, że na nasze dzieci, żeby w przyszłości miały jakieś pieniądze. I następnie zostaje nam 4892 zł do rozdysponowania. I zauważcie, że jeszcze nie kupiliśmy ani chleba, ani nie zapłaciliśmy za mieszkanie, ale te rzeczy dla nas są najważniejsze, czyli po pierwsze inwestycje, dobroczynność i przyszłość naszych dzieci. I teraz zaczynamy płacić za mieszkanie. Załóżmy, płacimy za mieszkanie 1500 zł, jakoś mamy polisę ubezpieczeniową, załóżmy 90 zł, mamy jakiś leasing, załóżmy 300 zł, mamy telefon jeden, telefon drugi, mamy internet. I załóżmy na koniec tej operacji zostaje nam 1063 zł. I okazuje się, że musimy jeszcze w tym miesiącu wydać rzeczy na pewne zachcianki, na pewne rzeczy konieczne, więc zaczynamy od rzeczy koniecznych, czyli trzeba kupić buty dla Piotra, trzeba zapłacić za lekarza jednego, za lekarza drugiego. Kończy nam się subskrypcja na dysk Google'a, więc trzeba niestety to odnowić. Evernote nam się kończy, trzeba to odnowić. Musimy zapłacić za zajęcia CrossFit, musimy zapłacić za zajęcia Piotra i las na sport Piotra. I zostaje nam w tym wypadku 333 zł. No i dobrze. I teraz to są nasze świnki skarbonki, czyli miejsca, na które zbieramy. I teraz zostaje nam 333 zł 50 groszy. I my zbieramy w tej chwili na kilka rzeczy. Po pierwsze na jakieś weekendowe wyjazdy, na większe wakacje. Mamy coś takiego jak fuck up buffer, czyli gdy stanie się coś złego, rozbijemy samochód albo ktoś nam coś ukradnie, żeby po prostu mieć pieniądze w razie czego, żeby wyjąć i kupić jakieś inne rzeczy. Przegląd samochodu, poduszka finansowa, klimatyzacja, ubezpieczenie, święta. Zbieramy na święta Bożego Narodzenia już. 3 rzeczy ukryte, 3 poziomy, żeby było na wino i inne dziwne rzeczy, które sobie wymyślę. Wyjazd na ultramaraton, freediving i wykup samochodu. I teraz moim celem jest zrobić coś takiego, żeby te pieniądze w jakiś sposób rozdystrybuować na te wszystkie rzeczy. Czyli na przykład chcę odłożyć 50 zł na święta, przynajmniej 50 zł na ubezpieczenie samochodu, to jest dość ważne, klimatyzacja może poczekać, poduszka finansowa, zawsze dobrze coś odłożyć, czyli zresztą 50 zł. Przegląd samochodu 20 zł, fuck up bufor 20 zł, wakacje 100 zł, tutaj przynajmniej 20 zł, tu 10, tu 10.
No dobra, i teraz zostało mi tylko 3 zł 50 groszy. I teraz to, co ja robię czasami, na przykład robiłem tak samo w tym miesiącu, brakuje mi rzeczy na pewne rzeczy, które chciałbym zrobić. I te rzeczy są dość ważne, na przykład wykup samochodu. Chciałbym w końcu wykupić samochód w tym roku, więc co mogę zrobić, żeby móc dodać jakieś pieniądze do wykupu samochodu? Więc przechodzę sobie przez całą listę i patrzę, ok, może któreś z tych rzeczy, które mam, są już niepotrzebne. I załóżmy, że w tym wypadku po rozmowie z żoną zakładamy, że ok, uda nam się przeżyć ten miesiąc za 1000 zł, nie będziemy brali żadnych rozrywek. Natomiast jest bardzo ważny wykup samochodu, więc mamy dodatkowe 200 zł na wykup samochodu i możemy to tutaj zainwestować. I to wszystko. Tak wygląda mniej więcej nasze planowanie budżetu. Tutaj oczywiście zostały wpisane nierzeczywiste dane. To ma po prostu pokazać proces. Ale tak właśnie to wygląda. Mniej więcej w 15 minut mamy załatwioną całą sprawę i mamy zaplanowane pieniądze. I teraz te 533 zł ląduje na koncie świnki, 1750 zł w tym wypadku ląduje na koncie inwestycje. Cała reszta kwoty ląduje na koncie wydatki codzienne, czyli to jest ta kwota, czyli stałe nasze wydatki miesięczne, plus kwota jednorazowych wydatków miesięcznych, plus kwota z kasa dobroczynność, plus dzieci inwestycje, czyli te pieniądze, które tu były na górze, czyli to i to, jest przelewane na konto wydatkowe i dopiero z tamtego konta jest przelewane na inwestycje, na fundusze inwestycyjne i na różne formy dobroczynności. Oczywiście robienie budżetu jest bardzo ważne z priorytetyzacją tego, na co chcemy odkładać, bo jeżeli naszym głównym priorytetem jest rozrywka, to nie będziemy odkładać na inwestycje w pierwszym kroku, tylko będziemy odkładać na rozrywkę. Jeżeli naszym priorytetem są dzieci, będziemy odkładać na dzieci. Jeżeli naszym priorytetem jest jakaś świnka skarbonka, cokolwiek, albo wakacje, to będziemy odkładać pieniądze w pierwszej kolejności na wakacje, a dopiero potem będziemy odkładali na całą resztę. Takie są uroki budżetowania. Kto budżetował kiedykolwiek w firmie albo gdziekolwiek wie, że nigdy nie starcza pieniędzy na wszystko. Więc kwestia jest robienia pewnego rodzaju wyrzeczeń. Pytanie, na co te wyrzeczenia robimy? W naszym wypadku zawsze ostatnią rzeczą, którą jest, są świnki, czyli rzeczy, które byśmy chcieli kiedyś mieć albo które są dla nas jako tako ważne. Czyli jeżeli nie zbierzemy pieniędzy na wakacje, trudno, ale naszym priorytetem są teraz inwestycje, dobroczynność i inwestycje dla dzieci, potem przeżycie i potem dopiero rzeczy, które są mniej ważne. Więc tak wygląda mój proces budżetowania. Jestem ciekaw, co ty myślisz. Jeżeli masz jakieś pytania, to proszę, daj znać w komentarzach, a może nawet zrobimy jakąś sesję Q&A a propos mojego budżetu domowego, który, muszę przyznać, działa u mnie rewelacyjnie. Nie mam żadnych problemów finansowych, dobrze mi się wszystko planuje. Nie zawsze mi się budżet zapina, czyli nie zawsze mi starcza pieniędzy na wszystko, na co bym chciał, no ale tak to działa. Więc jeżeli masz pytania, dawaj znać, jeżeli nie, to nie. I jak zwykle, do zobaczenia jutro.